Jadę właśnie na terapię, ponieważ czwartki to dni, kiedy mam terapię i to jest taki dzień, który traktuję jako dzień dla mnie i też wtedy ustawiam sobie jakieś różne spotkania, kole i tak dalej, i tak dalej. A dzisiaj muszę podjechać też na moje mieszkanie, więc pokażę Wam moje mieszkanko, które kupiłam sobie jeszcze w ubiegłym roku i które cały czas stoi jeszcze przed remontem, przed wykończeniem. Dzisiaj pokażę Wam też, jak ono wygląda. Ale najpierw jadę na terapię zadbać o to, co najważniejsze, czyli moja głowa. Właśnie wyszłam z terapii i powiem Wam, że naprawdę im dłużej chodzę na terapię, tym bardziej to doceniam. Ten czas dla mnie, tą godzinę w tygodniu, w której mogę być totalnie sobą, nie muszę nic ukrywać, mogę się wygadać ze wszystkiego i sama odpowiedzieć sobie na różne pytania w mojej głowie, zastanowić się, że czy ludzie wokół mnie są okej i czy ja w stosunku do nich jestem okej. No naprawdę, dużo mi dała ta terapia i polecam wszystkim, którzy mają możliwość, żeby się na taką terapię wybrać, bo ja przez dłuższy czas myślałam, że poradzę sobie ze wszystkim sama i powiem Wam, że terapia to była najlepsza decyzja, jaką podjęłam w ostatnim czasie właśnie dla siebie. Wpadłam jeszcze na Kazimierz, żeby zrobić zdjęcie na mojej ulubionej ścianie, która znajduje się właśnie tutaj. Kiedyś Wam już pokazywałam w jakimś vlogu, gdzie ona się znajduje, a znajduje się ona zaraz obok okrąglaka. Tutaj, słuchajcie, jest okrąglak, a tutaj moja ulubiona ściana do nagrywania stylówek. Kminię, żeby zrobić taki kaptur z tego szalika, żeby to wyglądało trochę babuśkowo. I teraz tak, to muszę zrobić jakoś tak, to do tyłu i to chyba też do tyłu po prostu, tak. To jest w ogóle płaszcz z Lumpeksu, który sobie kupiłam ostatnio i jestem z niego mega zadowolona, bardzo mi się podoba. Tylko to powinno się tak trzymać, że powinno być takie szerokie i takie kapturowe. A teraz takie to wyszło trochę... <laughs> No nie, no nie wygląda to jak chcę. To nie będzie wyglądać dobrze na co dzień, ale do zdjęcia się nada. Także tak prezentuje się moja stylówka dzisiaj. Uwielbiam to, jak, słuchajcie, pokazuję Wam stylówkę w reelsie albo na zdjęciu. Wszystko jest tak dopracowane, że albo tego szalika w ogóle nie ma i tutaj pozuję, żeby się zgadzały kolory. Tymczasem rzeczywistość, że się owijam dookoła, zakładam tak i idę tak. Przyjechałam właśnie na moje mieszkanko, które kupiłam sobie rok temu i w sumie ono tak sobie stało i stało i czekało w sumie na wykończenie. I wreszcie się za to wzięłam. Wzięłam się za to dopiero teraz, ponieważ stwierdziłam, że to już jest najwyższy czas, znalazłam odpowiedniego projektanta i stwierdziłam, że mam wystarczająco czasu, żeby się tym zająć i w końcu zrobić coś z tym mieszkaniem. Także za niedługo zaczynają się tutaj prace budowlane i to mieszkanie wreszcie będzie już po prostu do zamieszkania. Oczywiście nie dla mnie, będę to mieszkanie wynajmowała, ale bardzo się cieszę, że to jest gdzieś tam taki mój sposób na ulokowanie pieniędzy, żeby mieć coś takiego stałego i żeby właśnie zainwestować w jakąś nieruchomość. Rzadko bywam na tym mieszkaniu, szczerze mówiąc jestem tutaj chyba trzeci raz dopiero i faktycznie bardzo się cieszę, bo Wreszcie mogę Wam to moje mieszkanko pokazać. Ci, co śledzą mnie na Instastory, to już mogli zobaczyć przez chwilę chociaż ułamek tego mieszkania i mogli się dowiedzieć, że takie mieszkanie przeze mnie zostało zakupione, ale teraz mogę Wam tak oficjalnie pokazać, jak to mieszkanie na ten moment wygląda i Was po nim oprowadzić. Zapraszam, szybko Was oprowadzę. Także tu jest wejście, domofon, który i tak zostanie zmieniony, wszystkie łączniki tutaj zostaną zmienione, ale tu będzie właśnie taka szafa, tu będzie biuro, takie zastosowanie, że w ogóle ta ściana zostanie przesunięta, kuchnia zostanie salonem powiększona, bo ten salon jest dosyć taki właśnie ciasnawy, jak sobie rozkminialiśmy w projekcie, to po prostu powiększymy tamten pokój na rzecz tego, ten zostanie zmniejszony i to będzie właśnie jakieś biurko, jakieś takie rzeczy. Tu będzie pierwszy pokój, myślę, że jakichś bobasów, bo ja tak mam wizję, to, że tutaj zamieszka sobie jakaś rodzinka, bo też jest fajna właśnie przestrzeń, jest niedaleko plac zabaw, właśnie taka fajna, myślę, że rodzinna tutaj będzie taka atmosfera, zważając na metraż, to pewnie rodzinka sobie to wynajmie. Garderoba, czyli coś, co na pewno ja bym chciała mieć na swoim mieszkaniu, więc stwierdziłam, że też tutaj urządzę komuś garderobę, żeby móc schować wszystkie rzeczy, wiecie, jakieś jesienne, zimowe, kurtki, nie kurtki i szafę do samej, samej góry, taką mam wizję. Zobaczymy, jak będzie finalnie to wyglądało, bo na razie ja sobie tak mogę, wiecie, mówić i gdybać, a zobaczymy, jak to wyjdzie finalnie, jak już robotnicy tutaj wszystko pokończą, ale są już projekty, także no myślę, że będzie to pięknie. Będzie wanna i będzie też prysznic. Właśnie mimo, że ta łazienka ma taki metraż, to chciałam i zmieścić i wannę, i prysznic, więc tutaj sobie to jakoś tak racjonalnie z projektantką ogarnęliśmy, żeby tak było. I ten pokój, czyli pokój, w którym myślę, że będzie sypialnia i tu jest najpiękniejsze światło. Oczywiście w salonie też jest ładne, ale tutaj mam wrażenie, że jest taki największy dostęp do światła właśnie od tej strony. W każdym pokoju jest z tej strony okno, więc też super, że można się tutaj otworzyć, to będzie tak fajnie i nawet widać wawel, więc to jest ekstra, bo z daleka, ale widać, więc to jest super. No fajnie tu, fajnie tu, ale u mnie w domu też super. <laughs> Ale to jest takie ekstra, że ja chcę jak najlepiej urządzić dla przyszłych lokatorów i naprawdę bardzo się staram, żeby wszystko było właśnie jakościowe i tak dalej, i tak dalej. Jak sobie tak wszystko projektuję, to chciałabym, żeby wszystko było praktyczne. Zobaczymy, bo to jest pierwsze mieszkanie, które tak naprawdę urządzam i planuję od zera. I tutaj tak naprawdę wszystko jest robione od zera, bo nawet jak wprowadzaliśmy się do naszego wspólnego domu, który kupiliśmy z Karolem, to tamten dom był już tak naprawdę wykończony. On już miał, wiecie, łazienkę, podłogi, ściany, kuchnię i tak naprawdę musieliśmy zadbać tylko o meble, o wykończenie, ale większość rzeczy była, a tutaj wszystko jest projektowane zupełnie, zupełnie od zera, więc zobaczymy, jak się spełni na tej płaszczyźnie, ale ja lubię takie rzeczy, lubię właśnie jakieś projektowanie, urządzanie, ale na budowlance szczerze nie znam się zupełnie, ale za to zna się mój tata, więc to jest ekstra, bo mogę się go dopytywać o wszystko I on mi doradza. To mieszkanie ma około 80 metrów i jest naprawdę bardzo, bardzo duże. Przywiozłam na to mieszkanie kilka swoich mebli z naszego domu, jakichś takich, które się tutaj gromadziły i gromadziły. Ci, którzy zastanawiali się, gdzie powędrowały wszystkie meble z mojego pokoju, który teraz zmienił swoją aranżację, to właśnie tutaj. Część mebli będę wykorzystywała pewnie tutaj na mieszkaniu i zostaną tutaj, a część pewnie albo dam gdzieś do rodziców, albo po prostu je najzwyczajniej w świecie sprzedam, ale na razie to tutaj zajmują one swoje miejsce, bo tak naprawdę tutaj to mieszkanie stało puste, więc to było najlepsze miejsce, żeby je oddelegować. To, co ja uwielbiam w tym mieszkaniu, to to, że jest balkon i można sobie tutaj wyjść i od razu jest widoczek na taki lasek. To jest ekstra. Słychać nawet, jak ktoś już wykańcza też swoje mieszkanie, ponieważ jest to nowe budownictwo, więc tak też przez chwilę będzie. I przynajmniej mam taką ulgę, bo to mieszkanie faktycznie zostało oddane w ubiegłym roku, a nie jestem ostatnia, która będzie tu robić remont, więc przynajmniej tym ludziom, którzy się wprowadzili, nie będę jakoś znacznie przeszkadzać, bo jeszcze wiem, że ludzie tutaj robią remonty, wykończenia i jeszcze budowa tutaj trwa. I na maksa się cieszę z takich moich faktycznych czterech ścian, których zdaję sobie sprawę, że ta moja praca popłaciła i mam taki swój kąt, to jest naprawdę ekstra. I to wszystko po prostu działo się w te 6 lat mojej pracy internetowej, działalności. Fajnie, mega, mega się cieszę i naprawdę jestem z siebie dumna. Mogę to tak głośno powiedzieć, że jestem z siebie dumna i naprawdę bardzo, bardzo szczęśliwa. I też zawsze w takich chwilach doceniam Was. Bardzo Wam dziękuję, że też mnie śledzicie na co dzień, że mnie obserwujecie, że mnie też wspieracie, motywujecie do działania. To jest naprawdę super. Dziękuję Wam bardzo. Idę teraz na spotkanie z moją przyjaciółką, idziemy zjeść i przetestować knajpkę, która jest w sumie nowa, jeszcze tam nigdy nie byłyśmy, a słyszałyśmy dobre opinie, także idziemy sprawdzić. Tutaj warto by wykupić parking, ja już to zrobiłam, mam taką swoją zasadę, że wykupuję parking jeszcze jak siedzę w aucie, bo to mnie już wielokrotnie uratowało przed tym, żeby dostać mandat. Ej, no gdzie to jest? Chyba tutaj. Tutaj, dobra, idę. Zazwyczaj to moja przyjaciółka jest na czas, a tym razem udało mi się ją wyprzedzić, dlatego że powiedziałam jej, że będę o 16:00, ona się chciała troszkę wcześniej spotkać i powiedziałam: Jula, wolę się nie spóźnić, tylko powiedzieć ci późniejszą godzinę. I to była dobra opcja, bo teraz jestem przed czasem, więc ją zaskoczę. A ta miejscówka, do której się wybrałyśmy, to miejscówka w sumie nowa na mapie Krakowa, więc przyszłyśmy dzisiaj sobie coś zjeść dobrego i przetestować też tą knajpkę, ale wystrój mi się podoba. I nawet zauważyłam, że mają tą samą lampę, którą ja kupiłam ostatnio w TK Maxie. Stwierdziłam, że postawię na rybkę i zamówiłam też sobie chlebek z oliwą. Naprawdę wszystko wygląda tutaj pięknie. I jest Jula. Przyjechałam już do domu. Jedzonko było naprawdę dobre. Ta ryba, którą ja zamówiłam, była naprawdę super. Fajnie było się spotkać też z Julą. Ale teraz czas wrócić do domu, bo do Majusi. Hello!
Dzień dobry, przytul. Cześć, Zredy. Cześć. Tuli, tuli. Zrób mamusi tuli, tuli. Szybko, szybko, szybko. Cacy? Cacy. Gdzie mam iść? Gdzie mnie bierzesz? Tutaj, a mamusia musi ściągnąć buciki, zobacz. Mama zrobiła tuli, tuli. Gdzie mnie ciągniesz, bubusiu? O, widzę, że tu już zrobiliście mi unboxing. Tam teraz? Czyli finalnie gdzie? Gdzie, bubusia, mam iść? A, unboxing, ty usłyszałaś słowo unboxing i paczuszki na mnie czekają.
Tak, ona mnie ze 3 razy tu przyprowadzała, żeby otwierać.
<laughs> Przyprowadziła mnie pod paczuszki. Otwieramy? Tak!
<laughs> Światło.
Jak się cieszysz? Maja uwielbia rozpakowywać paczki, nie?
Tak.
Ej, serio, ona uwielbia rozpakowywać.
Mega lubi, no.
Patrz, ona już od razu, że tutaj jest ten.
Nożyk, tak.
Wyciągniemy, tak, nożyczki? Tak. Dawaj, chodź, na rączki do mamusi, mama cię weźmie, chodź. Chodź. Jak tam, co robiliście, powiedz?
Byliśmy u góry po poduszki, bo ja tam nagrywałem. Pokazywałem Majusi bałagan, bo już się prawie spakowałem.
Tak?
Znaczy sobie tak rozłożyłem w pokoju wszystko na razie, nie pakowałem, ale na razie mam tak rozłożone. <laughs> No.
Dzisiaj byłam z Julą na spotkaniu i mówiłam jej, że ogólnie nie wiem, jakoś nie umiem zaakceptować tego, że ty jedziesz na 3 tygodnie. I Jula mówi tak, no dzisiaj Kamil wraca z Warszawy, nie było go 3 dni. I się tak strasznie stęskniłam. Mówię, 3 dni? Ja nie będę cię widzieć 3 tygodnie.
<laughs> Nie, 3 tygodnie to mega dużo.
Gdzie tam biegniesz?
Też będę bardzo tęsknił, ale będę dzwonił do was. To przynajmniej tyle, że będę miał neta, bo w Afryce to nie miałem.
Bierzemy te paczuszki, rozpakujemy? Pomożesz mi? Yeah!
Jak się cieszy.
Tak, ona uwielbia ze mną rozpakować paczuszki, ona robi ze mną unboxingi. To zakładam, że jest paczka PR.
Wow, wow.
Zrób ciach, ciach, ciach. O, super.
Wow.
Wow.
Zobacz, co tam jest w środku, Maja.
Przesyłki PR-owe. O, ale ty lubisz, Majusia, tą folię bąbelkową, prawda?
Jak strzela się stopą? Tak, brawo.
Tak, brawo. Daj rączkę, mama cię chwyci. No, uwaga. Zrób. Tak, brawo! Majusia uwielbia ze mną rozpakować paczki, bo zawsze ma nadzieję, że jest coś dla niej. Słuchajcie, ostatnio zamówiłam taką przesyłkę z Zary Home. Zamawiałam sobie jakieś tam świąteczne rzeczy już i zamówiłam jej talerzyki i sztućce. I ona normalnie tak się cieszyła z tych talerzyków, z tych sztućców, bo jej zamówiłam też takie łaskowe.
Tak? Bo coś dla niej.
Tak, i ona tak wow, wow! Ona się tak cieszyła.
Tak? Dawaj słońca.
Uwielbia ze mną rozpakować paczuchy.
No. Nie no, ona mega lubi paczuchy, mega. Majusia często robi tą minę tą, zobacz. Jak zrobisz tak do niej, to się zaczyna mega cieszyć, śmiać, tak.
Tak robi.
No.
A zobacz, jaką mama robi minę. Popatrz na mamę.
Zrób taką minę.
<laughs>
Co tam widzisz, Maja, w środku? Zobacz tam do środka.
Wow, to jest na święta. Dla Majusi tutaj są rzeczy. Idź pokaż tatusiowi, szybciutko, szybciutko pokaż.
Pokaż, co tam jest.
Wow.
Wow!
Papucie.
Nowe nastópki, papucie, świąteczne. Ja się już nie mogę doczekać, aż będę przyozdabiać dom z Majusią i będę robić wszystkie takie rzeczy. To jest takie słodkie. W tamtym roku Majusia była za mała, wiecie, żeby to wszystko doświadczyć, a teraz będzie mi pomagać, to będzie takie super. Już zaczęłam jej zamawiać jakieś świąteczne rzeczy, między innymi zamówiłam już jej takie papcie z Mikołajem. No mega, to jest cute wszystko. To jest kocyk dla Majusi taki. Jaki mięciutki.
Przytul kocyk, przytul kocyk. Tak, fajny.
Ej.
O, super.
Powiedz, zapraszamy na piknik.
Chodź, Buszka, dla ciebie też znajdzie się miejsce.
O, ja też tam idę. Wszyscy razem na piknik. Ona uwielbia robić pikniki zawsze. Rozkłada kocyki i siadamy sobie wszyscy.
Patrz, patrz, patrz. Łapie chmurkę.
Wszyscy razem na piknik, tak? Proszę siadać. Chmureczka, chodź. No chodź. No, hop. Widzisz, wszyscy razem jesteśmy. Fajnie, prawda?
Tak, tata też siada.
Piknik.
Super! A kuku!
A kuku! Gdzie ta Majusia? Widziałeś, tatusiu, Maję?
Nie widziałem, gdzie jest Maja?
A kuku, gdzie ty się tam schowałaś? Jej, gdzie ty się schowałaś? Zamyka se drzwi. No nie no. Ej, czaj, że przyjdzie czas, kiedy ona normalnie będzie się zamykać w pokoju i normalnie będzie buntowniczką?
No.
Ej, a kuku!
A kuku!
O, a dziewczynka tam wpadła? Za kanapę? Co tam się stało? A gdzie zgubiłaś skarpetę? O, no zgubiłaś skarpetę. Co z nią? Ten wzrok. Uwielbiam przemeblowanie.
Dawaj tego masa! Ła! Ła! I ła! Ła!
No mamy! Jej! Super! <laughs> A daj mamusi buzi. <laughs> Majusia teraz tak daje takie śmieszne buziaczki, to jest takie słodkie. Majuśka poszła już spać, więc ja biorę się za kartony. Te kartony, które do nas przyszły, to są w większości albo paczki PR-owe, albo zamówienia, które złożyłam w związku z zbliżającymi się świętami. Chciałam kupić już rzeczy na zaś, bo jakieś mam takie przeczucie, że w tym roku wszyscy robią zakupy wcześniej. Dajcie znać, czy wy już też powolutku szykujecie się do świąt, ale mam wrażenie, że w tym roku każdy chce mieć taką jakąś fajną przestrzeń, jakieś tak czuć się domowo, celebrować te święta i już od razu z wyprzedzeniem szuka tych dodatków, także ja w tym roku również na to postawiłam. Stwierdziłam, że jak teraz nie kupię, to później wszyscy mi wykupią, także już wolałam sobie zamówić te rzeczy, które mi się podobają i mieć pewność, że po prostu będę mieć dodatki. Nie rozpakowuję na razie tych kartonów, zostawię to na kolejne filmy, które będą pojawiały się bliżej świąt, żeby zrobić unboxing razem z Wami i tak wspólnie nastroić się na ten świąteczny czas.
Moja wieczorna rutyna, czyli herbata, to jest już u mnie klasyk. Dzisiaj miałam ochotę na taką z mango i sobie zaparzyłam. Fajne jest to, że ta moja kolekcja herbat jest naprawdę pokaźna i codziennie mogę pić zupełnie inną herbatę. Chociaż taką jedną moją ulubioną to jest, słuchajcie, herbata Earl Grey. Nie wiem, jakoś mam taką słabość do tej herbaty. Oczywiście zimowe herbaty, wszystkie owocowe, miętowe i tak dalej, wszystko ja te też uwielbiam, ale herbata Earl Grey to jest herbata, do której mam największą słabość i którą uwielbiam. No uwielbiam to, zobaczcie, jak one sobie śpią. Tu śpi chmurka, a tu Buszka, patrzcie, jaka słodziutka. Buszka zawsze się tak patrzy i nawet jej oczu nie widać. Taka słodziutka, ty jesteś Buszkens. A tu słuchajcie, obok leży list, który dostałam od mojej obserwatorki. Ja czytam sobie od was listy. I czytam te, które zarówno przychodzą na nasz adres, ale czytam też te, które są w direct messages, czy na moim mailu. I często mam takie coś, że bardzo się wczułam w wasze historie i potem siedzę taka wgnieciona, bo oczywiście nie zawsze są to pozytywne historie, ale w większości pozytywne, takie, które mi dają dużo, wiecie, motywacji, energii i tak dalej, ale są czasami takie, że jest mi przykro i mam takie coś, że wiem, jak ja też mam jakieś takie momenty, kiedy jestem w takim moim emocjonalnym dołku, kiedy jest mi smutno, bo takie momenty też miewam i wiem, że w większości się wydaje, że mam super kolorowe życie, że mam wszystko i tak dalej, i tak dalej. Dla mnie ja mam wszystko, ale też miewam te gorsze dni i też jestem człowiekiem i dopadają mnie często takie smutniejsze momenty i to też jest okej. I każdy myślę, że je miewa. I szczególnie teraz jesienią są takie momenty, takie dni, kiedy jest troszkę bardziej deszczowo, tak troszkę bardziej sennie, mamy mniej motywacji i kiedyś usłyszałam ważną rzecz, że najważniejsza jest determinacja, bo ona nie zawiedzie nawet, kiedy tej motywacji nie masz, bo w momencie, kiedy ktoś jest zdeterminowany, to nawet jeżeli nie ma tej motywacji, nie chce mu się czegoś robić, to po prostu on to zrobi. I myślę, że ja należę właśnie do takich osób, które nawet w momencie, kiedy mi się na przykład nie chce, bo ja też miewam takie dni, to po prostu moja determinacja nie pozwala mi czegoś nie zrobić. Ja po prostu to robię, bo wiem, że to doprowadzi mnie do momentu, który chcę i wizualizuję sobie w mojej głowie. Chcę, żeby coś się wydarzyło, chcę osiągnąć jakiś cel, więc po prostu to jest jeden z elementów, który mnie postawi bliżej tego celu, więc to jest właśnie ta determinacja i polecam Wam właśnie wypracować sobie to, żeby czasem robić coś nawet mimo tego, że się nam nie chce. Mimo że krótkofalowo wydaje się nam, że to się nie opłaci, że lepiej sobie zostać w domku, w cieplutkim miejscu, ale wychodzenie ze swojej strefy komfortu jest bardzo, bardzo ważne. I bardzo często dostaję pytanie, jak ty masz na to wszystko czas przy dziecku, jak ty masz to wszystko, jak ty to wszystko łączysz? I słuchajcie, to jest naprawdę cholernie trudne zadanie. Naprawdę. Po pierwsze, że psychicznie sobie to muszę wszystko poukładać, po drugie, że muszę sobie to wszystko zaplanować, żeby ogarnąć to wszystko wokół mnie, co się dzieje. Też sypiam mniej, zdecydowanie. Ja mam też ten komfort w postaci partnera, który też dzieli się ze mną opieką nad Majusią. Uważam, że to wszystko jesteśmy w stanie sobie jakoś poukładać. Kwestia dobrego nastawienia, dobrej organizacji i tego, żeby przyswoić sobie, że jeżeli na przykład mam dziecko, a chcę robić to, to i to, to muszę to robić na przykład jak moje dziecko śpi, albo że po prostu ja będę sypiać mniej i jak moje dziecko zasypia, to biorę się za jakieś rzeczy I coś ogarniam. A przy prowadzeniu firmy, zarządzania tak dużą ilością rzeczy i ciągłej chęci zaskakiwania też Was, po prostu moja głowa nie przestaje często pracować, więc bardzo doceniam momenty, kiedy mogę się wyłączyć, ale takich momentów jest bardzo, bardzo mało. Ale żeby nie było, ja bardzo lubię moją pracę i uważam, że jestem ogromną szczęściarą, że mogę robić to, co kocham i bardzo to doceniam. I uwielbiam to, że ciągle pracuję, również na terapii, o której Wam dzisiaj wspominałam, nad tym, żeby złapać ten balans i już myślę, że jestem bardzo blisko, ale nieustannie sobie przypominam, jak go nie zatracić. Dorwałam się do słodkości. Tutaj przygotowałam taki, powiedzmy, domek, jeszcze mi został z Halloween, taki z cukierkami, jakimiś słodkościami, czekoladkami itd., itd. Tu mam, słuchajcie, dynię z żelkami. A tam mam pudełko z ciastkami, ponieważ za każdym razem, jak ktoś do nas przychodzi, to ja chcę go ugościć dobrze, więc tu znajdują się ciastka i naprawdę tych ciastek tutaj wrzuciłam trochę, ale mam kilka takich swoich ulubieńców, jeżeli chodzi o słone, słodkie przekąski, ale dzisiaj skupimy się na słodkich, ponieważ mam babskie dni, a raczej już taką końcówkę. Ja w ogóle mam tak, że ja zaczynam jeść słodycze i jakieś takie niezdrowe rzeczy, jak już czuję, że ten okres mi się zbliża, potem mam przerwę. I jak jest okres, to nie jem jakichś super dużo słodkości, jakichś takich rzeczy, to raczej takich, no raczej nie. I jak się kończy mi okres, to znowu się objadam. I znowu w tym momencie dopadł mnie ten dzień, kiedy już mi się kończą babskie dni. I tak patrzę, patrzę na te słodycze. No i wzięłam sobie jedną czekoladkę. Później znowu przyszłam, wzięłam drugą czekoladkę. No i teraz już się nie powstrzymałam, stwierdziłam, wyciągam ciastka, wszystko co mam i po prostu robię sobie wieczór z słodkościami. Czasem można, czasem trzeba i czasem po prostu tego potrzebuję. I to są rzeczy, do których mam zdecydowanie słabość. Między innymi na przykład kinderki, szokobonsy. Twixy akurat nie mam do nich jakiejś słabości, ale widziałam takie w Dircie i była jakaś taka duża paka, więc sobie je wzięłam. Ale wafle bardzo lubię. Te Leibniz, one mi się kojarzą jeszcze jak byłam w Wiedniu, jak tam mieszkałam, to zawsze gdzieś tam rodzice kupowali mi te ciastka Leibniz i bardzo, bardzo je lubię. Ja uwielbiam ciastka korzenne i te ciastka Lotus kupowałam jeszcze jak byłam w Stanach i one były basicowe, jeszcze bez tego kremu, a teraz zrobili je z takim kremem. Ja najbardziej lubię nie z tym kremem, który jest tutaj, czyli z tym jeszcze takim jakby piszczowym, takim korzennym, tylko najbardziej lubię waniliowym, później czekoladowym i dopiero później te, ale one są naprawdę przepyszne, naprawdę. Zdecydowanie to są moje fav. I te Lotusy na przykład są właśnie z czekoladowym kremem w środku. Nie mam słów. Bardzo dobra. Jeszcze z takich zależności, jeżeli chodzi o końcówkę babskich dni, mam tak, że łapie mi jakoś tak dużo rozkmin. Chce mi się oglądać smutne filmy. Niechętnie bym siedziała w ogóle bez makijażu i zastanawiała się, co robić ze swoim życiem. <laughs> Taka rozkmina mnie złapała właśnie dzisiaj wieczorem. Wczoraj czy przedwczoraj oglądaliśmy z Karolem taki super film. Bardzo wam go polecam, bo spodobał mi się. To jest film It Ends With Us. Oglądaliśmy go akurat chyba na Prime Video i się tak poryczałam. Ja w ogóle jestem płaczkiem. Ja naprawdę zdecydowanie dużo płaczę, jeżeli chodzi o filmy, to ja się bardzo szybko wzruszam. Ja jestem bardzo wrażliwą osobą, szczególnie na jakąś czyjąś krzywdę. I jak oglądałam ten film, to się tak poryczałam. Ja się w ogóle robię momentalnie cała czerwona, cała zapłakana, jak gdzieś tam mi polecą łzy. I po prostu byłam tak spuchnięta Że aż Karol po prostu ze mnie się śmiał, bo naprawdę tak się popłakałam. On też zresztą się popłakał. I się tak, tak wzruszyliśmy na tym filmie. Polecam Wam go oglądnąć. Główną postacią w tym filmie jest aktorka, która grała jedną z głównych ról w Plotkarze, Blake Lively. I bardzo lubię tą aktorkę, ale tutaj w tym filmie widać ją trochę z takiej innej perspektywy. I podobało mi się. Podobał mi się ten film, podobała mi się historia i niesamowite jest to, jak różne sytuacje z naszego życia przechodzą z pokolenia na pokolenie, jaką traumę nam czasami może ktoś wyrządzić w dzieciństwie. Po prostu sobie oglądnijcie. Zrobiło mi to zdecydowanie dzień i potem na drugi dzień nawet miałam takie rozkminy i nawet do tej pory mam rozkminy i powiem tylko tyle, że jest mocny ten film, także polecam. I co ja się później dziwię, że pod koniec babskich dni wychodzą mi jakieś wypryski, jak się objem jakieś <laughs> słodkości w tym czasie. A to ogólnie często jest zależność właśnie tego, co jesz. Bo często właśnie przez jakieś ostre albo właśnie przez słodkie powstają jakieś różne wypryski. U mnie różnie, ale u mnie zauważyłam taką tendencję, że często po okresie mi wychodzą jakieś nowe. Właśnie pewnie od tego, że się objem, ale tak to nie mam co narzekać. Naprawdę mam fajną cerę i nie mogę po prostu na nią narzekać, bo teraz sobie już wypracowałam taką pielęgnację, która po prostu dla mnie jest ok. Czuję, że moja skóra też jest ok i z reguły po prostu moja cera nie jest jakaś bardzo problematyczna. Jedyne co, jest naczynkowa, bo mam jakieś naczynka tutaj albo tutaj popękane, ale tak już mam genetycznie, więc tego nie zmienię. Byłam kiedyś na takim zabiegu, słuchajcie, zamykania naczyń. Najgorszy zabieg ever. Nienawidzę i nie wrócę tam. Nie wrócę, <laughs> nie ma opcji. <laughs> Ponieważ to takie było dla mnie nieprzyjemne, jak ja jestem taką osobą, która jest naprawdę odporna na ból. No zresztą, po prostu miałam operację biustu, wiecie, usuwałam tatuaż, robiłam tatuaże, no różne rzeczy. To po prostu to mnie, no nie, to nie jest dla mnie. Był taki laser, trzeba było założyć takie okularki i najgorsze było to, że to światło tak ci do tych oczu wchodziło, mimo że miałeś zamknięte oczy, to było, nie, to nie było fajne, to nie było fajne i <laughs> nie pójdę na to już raczej. Już sobie odpuściłam, byłam na jednym zabiegu, bo dałam się namówić i ogólnie nie mówię, bo pewnie jakby to by mi pomogło i tych naczyń bym miała trochę mniej, jakby bardziej pozamykane i w ogóle, ale nie, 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 to nie jest dla mnie. Za to powiem Wam, że byłam na laminacji brwi i uwielbiam ten zabieg. Moje brwi są teraz takie ładne, takie zaczesane i pani zazwyczaj jak ja przychodzę na laminację brwi się pyta, to co, do góry? To jak wiecie, każdy standardowo przychodzi i robi laminację, żeby sobie je wyczesać do góry, a ja nie, proszę mnie tak ujarzmić, żeby moje brwi szły po prostu normalnie na boki. I ona mi zamiast robić laminację, wiecie, tak do góry, to ona mi po prostu takie ulizuje jak najbardziej w bok, a one już same idą do góry. <laughs> Także no ja laminacją walczę o to, żeby moje brwi szły w normalną stronę, ponieważ nie wiem, czy wiecie, ale moje brwi po prostu od urodzenia tak mam, idą w drugą stronę, czyli jak wszystkim idą standardowo tak, że rosną i zaczesują się tak, wiecie, normalnie, to mi w drugą stronę. I te włoski na tych brwiach, każdy idzie w inną stronę i po prostu są takie nieokrzesane, a ta laminacja sprawia, że te moje brwi wyglądają naprawdę ładnie, schludnie, zadbanie i da się je normalnie zaczesać w prawidłową stronę. Bardzo lubię ten tonik z Lancome i ja go wcześniej nakładałam na wacik, a teraz od momentu, kiedy zauważyłam, że Ewelinka go tak bezpośrednio z rąk daje na twarz, to też tak zaczęłam robić.
Tej mgiełki nigdy za wiele. Ja bardzo lubię markę La Roche-Posay. To serum też mi się fajnie sprawdza. Lubię to, że faktycznie produkty tej marki mogę stosować ja. Są też produkty od tej marki dla mnie, dla Majuśki, dla Karola. To jest taka marka, która tworzy produkty dla całej rodziny. I to lubię. Jest na rynku już od wielu, wielu, wielu lat i jest taka zaufana. Zawsze sobie jeszcze po nałożeniu serum pobudzam tak twarz. Nie wiem, czy to coś daje, ale zauważyłam, że laski tak robią. Kiedyś pani jakaś na pielęgnacji mi tłumaczyła, że tak się lepiej niby wchłania. Możliwe. To jest krem, który sobie już dawno, dawno temu zamówiłam, albo słuchajcie, dostałam w jakiejś przesyłce PR-owej, ale stosuję go już trochę. On ma taką konsystencję trochę taką maślaną, ale lubię go. I on też tak ładnie pachnie. Ja jestem, jeżeli chodzi o zapachy, taka trochę, że lubię różne zapachy i czasami mam ochotę na takie, wiecie, słodsze, trochę bardziej takie kakaowe, waniliowe i tak dalej, ale z drugiej strony lubię też takie herbaciane, jak na przykład ta mgiełka właśnie, on ma taką trochę lekarski zapach i ja takie też lubię. To jest żel do brwi, który dostałam w przesyłce PR-owej i powiem Wam, że się fajnie mi sprawdza. Ja robię sobie coś takiego, na początku sobie je wyczesuję do góry, a później sobie je tak układam całkiem na bok. Ten produkt bardzo lubię. Jest to masełko do ust i ono też przepięknie pachnie. I autentycznie nakładam trochę tego produktu i ja dalej czasami czuję go rano, jak wstanę, że mam go dalej na ustach. Ja lubię sobie tym masełkiem tak wyjechać nawet poza usta. Ja wiem, że wygląda czasami tak komicznie, ale ja mam wrażenie, że wtedy się tak fajnie, fajnie wchłania ten produkt. Wymyłam włosy, ale ich nie suszę, z tego względu, że jeszcze będę chwilę sobie pracowała, coś oglądała, ogarniała, więc wolę tych włosów od razu nie poddawać jakiejś takiej wysokiej temperaturze. No i też zauważyłam, że o wiele lepiej mi jest myć włosy na wieczór, z tego względu, że właśnie mam ten czas, żeby sobie spokojnie wyczekać z na przykład jakimiś maskami, olejkami i tak dalej, i tak dalej. I te produkty spokojnie mogą się wchłonąć, a rano zawsze to jest takie wszystko na szybko, także uwielbiam tą moją wieczorną pielęgnację, kiedy mam czas też dla siebie. Majusia śpi, Karol sobie pracuje, ja też mogę się skupić na sobie. To by było wszystko na dzisiaj. Życzę Wam udanego dnia, wieczoru i zatrzymajcie się ciepło. Pa, pa!